Zdrowie psychiczne. Czym jest? Przede wszystkim to jest ogólny, pełny stan, dobrostan emocjonalny, psychiczny i fizyczny każdego człowieka. To, co na niego wpływa, to przede wszystkim czynniki zewnętrzne, ale i wewnętrzne. To, co warto powiedzieć, nie chodzi o to, żeby ten nasz dobrostan, czyli to zdrowie psychiczne było idealne. Chodzi o to, żeby utrzymać harmonię. Ważne wymiary zdrowia psychicznego to przede wszystkim umysłowy, fizyczny, emocjonalny i społeczny. To tak ogólnie. To, co ważne, żeby zrobić i utrzymać pełnię naszego zdrowia psychicznego, to przede wszystkim zadbać o relacje z innymi, o te dobre relacje. To pierwszy punkt. Drugi, jeść to, co zdrowe i pić to, co zdrowe oczywiście. Trzeci punkt. W nocy po prostu spać. Ćwiczyć nasz mózg, czyli czytać, rozwiązywać łamigłówki. Zadbać też o siebie i o swoją przestrzeń. To już mamy 5. Ruszać się, spacerować, oddychać. To już 6. Poza tym, to co ważne też moim zdaniem, to być uważnym na to, co wokół nas, także na innych ludzi, być pomocnym i życzliwym. Życzę Wam, aby Wasze zdrowie psychiczne codziennie, małymi krokami uzyskiwało pełnię.